Dzień dobry kochani, Ania Lubinska z tej strony. Witam wszystkie osoby spod znaku ryb w czytaniu na listopad 2020. Kochani, jeden duży rozkład. Miłość, praca, finanse. Zobaczymy, co słychać w Waszych serduchach, co w Waszych portfelach. A zobaczymy, kochani, jak ułożą się dla Was energie na listopad właśnie. Ja zabieram się już za tasowanie kart. A kochani, jednocześnie, jak co miesiąc, przypominam Wam, iż są to rozkłady ogólne, nie ma tutaj czytania ogólne, tak, nie ma tutaj kompletnie, absolutnie takiej możliwości, aby to czytanie korespondowało z każdym z Państwa. Dlatego też, jeśli ktokolwiek z Was ma taką ochotę, ma taką potrzebę spotkać się ze mną na sesji prywatnej, to ja oczywiście bardzo serdecznie zapraszam do siebie. Kontakt ze mną poprzez Messenger. Znajdziecie mnie Państwo na moim prywatnym Facebooku Anna Lubinska i tam właśnie możecie Państwo składać zapytania dotyczące ustalenia terminu takiej właśnie potencjalnej sesji online. Ja zawsze w miarę możliwości staram się jak najszybciej odpowiadać Państwu na Waszą korespondencję. Ale już w tej chwili zapraszam Was do wysłuchania horoskopu. Zabieram się za tasowanie kart. Ryby, listopad 2020. Miłość, praca i finanse dla osób będących w związkach małżeńskich, partnerskich oraz dla singli, dla Waszego najwyższego dobra. Poproszę o ochronę i prowadzenie w czytaniu. Ryby, listopad 2020. Dajcie mi, kochani, jeszcze chwilkę. Muszę bardzo dobrze przetasować karty dla Was i już za moment zobaczymy, co tutaj dla Was się pokaże. Ryby, listopad 2020. Karty gotowe, już same wyskakują. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Ok. No dobrze, zobaczymy, jakie to będzie miało odzwierciedlenie i przełożenie w samym rozkładzie. Co tutaj się pokazuje? Dla Was, ryby, szóstka pucharów, tak? Szóstka pucharów jest kartą, która mówi o wspomnieniach z dzieciństwa, mówi o poczuciu bezpieczeństwa w związku. To jest takie wracanie myślami do domu rodzinnego. Myślę, że wielu z Was będzie w takich energiach właśnie poczucia bezpieczeństwa, będzie chciało powrócić do takich energii bycia dzieckiem i poczucia się bezpiecznie w domu, przy mamie, przy domu rodzinnym, przy rodzicach, tak?
Pokazuje się też poszukiwanie, tak? Poszukiwanie, albo inaczej niemożność poszukiwania, niemożność odnalezienia, tutaj jakieś zatrzymanie, tak? W kierunku poszukiwania takiego bezpieczeństwa w związku, słońca, które powinno zawitać do waszego związku, tak? Ewidentna taka energia pustelnika dla Was się tutaj pokazuje na listopad, czyli ciemność, tak? Ciemność, mrok wokół Was. Wy nie wykonujecie w tej karcie pustelnika żadnego ruchu, stoicie, tak? Jest to karta stateczna, która pokazuje tutaj, iż jesteście na drodze poszukiwań, tak? Poszukiwania szerszego światła, innego spojrzenia na całą sytuację, która jest wokół Was. To jest kompletne jakieś zatrzymanie w związku, w relacji, w którym jesteście i pokazuje się tutaj no, poczucie tego braku bezpieczeństwa, radości, szczęścia, słońca w waszym związku. To tylko takie karty z przełożenia. Nie wiem, czy mówimy tutaj o związku małżeńskim, partnerskim, nie mam pojęcia, tak, za chwilę zobaczymy, czy będzie miało to w ogóle przełożenie jakiekolwiek w całym rozkładzie, w całym czytaniu, czy też była to jakaś pojedyncza informacja tylko i wyłącznie dla danej osoby, czy dla jakiejś tutaj grupy odbiorców, którzy słuchają tego czytania. Już rozkładam rozkład i zobaczymy, co tutaj dla Was. Myślę, że zacznę dla Was, ryby, tutaj czytanie od rzeczy dotyczących spraw finansowych, spraw zawodowych. Piątka buław tutaj dla Was, czyli konflikt z osobami, które znacie w miejscu pracy, przy pracy, tak? Ósemka pentakli jest kartą, która pokazuje tutaj wręcz pracoholizm, taką bardzo ciężką pracę, bardzo mozolną, tak? W celu wykuwania tych swoich denarów, tak? Tutaj pokazują się energie osób, które są wokół Was, energie takie bardzo, bardzo niesprzyjające, tak? Tutaj się pokazują jakieś złośliwości, intrygi, takie rzeczy, które się będą działy, wydarzały się już za Waszymi plecami gdzieś, natomiast jak gdyby cały obraz tej sytuacji będzie Wam tutaj dany, wyświetlony dopiero jak gdyby w listopadzie. Zobaczycie, kto tutaj gdzieś z otoczenia po prostu gdzieś pod Wami tutaj dołki, że tak powiem, kopie. Tutaj pokazuje się również też nierówny rozkład pracy, w sensie, jeśli otrzymujecie jakieś zlecenia, Rozkład tych zleceń jest nierówny, nierówno dzielony wśród pracowników w całej firmie. Tak to wygląda, jakby niektórzy dostawali tych zleceń, nie wiem, więcej, mieli możliwość tutaj zarabiania pieniędzy, a innym ta możliwość jest po prostu tutaj złośliwie, celowo odbierana, tak? Tutaj jest potrzeba u Was też na listopad wykorzystania tego czasu jako inwestycja w siebie, Paź Pentakli, czyli zainwestuj, wydaj na siebie. Tutaj jest jakaś nauka, szkolenia, dokształcanie się, tak? Tu jest jakiś taki moment zatrzymania u Was na listopad i taka potrzeba podążania, rozszerzenia gdzieś swoich jakichś zdolności, umiejętności, kwalifikacji, podnoszenia swoich kwalifikacji, bo za chwilę dosłownie gdzieś w drugiej połowie listopada macie kartę głupca, czyli zupełnie nowy początek, tak? Tak jakby te umiejętności, kursy, szkolenia, które gdzieś tutaj, czy kwalifikacje, które gdzieś sobie tutaj podniesiecie, będą dla Was przedstawione jako nowy początek, tak? Natomiast uwaga, tak? Tutaj jako ostrzeżenie, kochane ryby, dla Was, pokazują się nadal, tak? Pomimo ucz się, ucz, nie wiem, inwestuj w siebie, dokształcaj się, korzystaj ze szkoleń, korzystaj z czegoś, korzystaj. Pokazuje się tutaj tak, jakby to było nic innego, jak tylko mydlenie Wam oczu, tak? Bo dosłownie Wy to zrobicie, zainwestujecie, poświęcicie ten czas, tak? I pokazują się tutaj dalej jakieś złośliwości, intrygi, niefajne zachowania ze strony, nie wiem, Waszych współpracowników, przełożonych, ludzi wokół Was, tak? Ktoś Was tutaj ewidentnie po prostu potraktuje jak dziecko, tak? To są takie obietnice, które tak naprawdę nie będą miały tutaj jak gdyby przełożenia na finanse w Waszym przypadku, więc proszę bardzo skrupulatnie zwrócić uwagę na czas, to czemu się poświęcacie. Być może tutaj będzie potrzeba, chociaż to się nie pokazuje, żebyście wy mieli za to w jakiś sposób płacić, czy ponosić jakieś koszty wielkie, tak? Ale niewątpliwie tutaj jest potrzeba poświęcenia swojego czasu i będzie Wam przedstawiony jakiś nowy kierunek, rozszerzenie jakiegoś kierunku pracy, w którym Wy pracujecie, czym Wy się zajmujecie. Natomiast tak naprawdę jak gdyby nie będzie miało to przełożenia ani w listopadzie, zobaczę dalej, podejrzę. Absolutnie, tak, jest potrzeba tutaj naprawdę zatrzymania się, będzie w grudniu, tak, taka potrzeba zatrzymania się, przyjrzenia się tej całej sytuacji z innego punktu widzenia, tak, No i przede wszystkim zastanowienia się, tak, czy stać mnie na to, aby tkwić w miejscu, tak, choć włożyłam wiele pracy, wiele wysiłku, tak, a czy stać mnie na to, aby po prostu nadal tutaj wierzyć w jakieś czcze obietnice, które nie przynoszą jak gdyby tutaj rozwiązania, tak? Tutaj jest niepewność, no niby coś mam, niby mogę się tym cieszyć, ale tutaj ewidentnie koniec gdzieś grudnia dosłownie, bo podglądam dalej na tą całą sytuację, pokazuje się jak takim czasem zastanawiania się nad podjęciem decyzji, co tu dalej zrobić, tak? Tu też jakaś podróż wchodzi w grę, tak? Wszystko dotyczy tutaj pracy, finansów, dotyczy Waszych rzeczy zawodowych. Pokazuje się tutaj możliwość, aż wow, w dwóch kartach podjęcia jakiejś nowej pracy, nowej współpracy i nadchodzi, tak, z końcem roku, początkiem roku dla Was nowa zupełnie propozycja pracy, współpracy z kimś dla kogoś innego. Także ewidentnie tutaj ryby będą się, tak, po tych niefajnych energiach, które przychodzą na listopad, jakiejś takiej stagnacji, zatrzymania, w grudniu będą się zastanawiały, czy faktycznie podążać tym kierunkiem, w tym kierunku, w którym gdzieś tutaj zawodowym, w którym tkwicie, tak, czy przyjąć jakąś nową propozycję, być może to być jakaś praca za granicą, poza granicami kraju. Mamy tutaj też kartę świat, Waszą energię w karcie króla, przedstawioną w karcie króla buław, czyli takie zastanawianie się, to jest osoba, która chce ewidentnie zmienić swój świat, tak? I tutaj przyjdą okazje, przyjdą możliwości, będzie taka zmiana, transformacja w ogóle w tym wszystkim, co się dzieje wokół Was. Będziecie się zastanawiać nad tym, nad podjęciem decyzji przejścia do pracy, współpracy gdzieś z kimś, być może gdzieś za granicą, albo to jest jakaś spółka czy firma, która ma gdzieś powiązania z zagranicą. Także tutaj dość ciężki czas dla Was, taki bardzo zmienny. Także na pewno tutaj ryby będą w takich energiach rozważania kierunku, w którym podążają. Teraz tak, kochane rybki, jeśli chodzi tutaj o single, o singli, ryby, single spod znaku ryby, pokazuje się tutaj jakieś przyjście jakiegoś partnera, partnerki do waszego życia, ktoś, kto będzie miał w waszym kierunku bardzo czyste intencje. To jest ktoś gdzieś tutaj z przeszłości, to jest ktoś, kogo wy znacie. Niewątpliwie jest to ktoś albo z waszego miasta, gdzieś przy domu rodzinnym, albo gdzieś, gdzie, nie wiem, studiowaliście, uczyliście się, ktoś w każdym bądź razie z takiego miejsca, znacie tą osobę z takiego miejsca, a gdzieś tutaj z przeszłości, tak? Wy tutaj pokazujecie się jako osoby, które są w stracie, żałobie, rozczarowaniu, w uczuciach, w smutku, tak? A piątka pucharów za wami, dziewiątka mieczy, w Waszych głowach, czyli ewidentnie tutaj jesteście po jakimś związku, po jakimś rozstaniu, tak? I tutaj przyjdzie taka możliwość nawiązania kontaktu z osobą gdzieś tutaj z przeszłości. Ktoś ponownie będzie chciał wejść do Waszego życia. I tutaj u Was będzie takie czekanie, zastanawianie się, co z tym wszystkim zrobić, ponieważ ten smutek, rozczarowanie w uczuciach dotyczy tutaj jakiejś kobiety, kobieta w karcie Królowej Pucharów, czyli kobieta bardzo emocjonalna. To może być oczywiście mężczyzna. Pamiętajcie o tym, iż te karty tutaj w tych czytaniach ogólnych są energią dualną, tak? Jest tutaj kobieta, więc ja odczytuję to tak, jakbym robiła to dla mężczyzny spod znaku ryb, natomiast jeśli jesteś kobietą, oczywiście możesz sobie tutaj tę energię odwrócić, nawet powinnaś, tak? Czyli ktoś w energii Królowej Pucharów, osoba bardzo emocjonalna, ktoś, kto czeka na uczucia z Twojej strony. W karcie Pucharów mówimy o dobrej żonie, o dobrej matce, o kimś takim. To jest ktoś, z kim gdzieś tutaj w jakiejś relacji byłeś czy byłaś i ewidentnie ta relacja gdzieś tutaj się rozpadła, tak? Tutaj jest czekanie, jakieś drobne działania z Twojej strony, powiedziałabym nawet, że właściwie nic nieznaczące działania, tak? To jest tak, jakbyś Ty czy kochana rybko tutaj nie wykonywała żadnych ruchów takich konkretnych w sensie odbudowania tego związku, odbudowania tej relacji. Tu jest po prostu czekanie, tak? Niby coś zrobiłaś, coś małego, niby jakieś małe kroczki, niby jakieś małe gesty i czekasz, aż stanie się cud. Cud sam w sobie się nie wydarzy, natomiast przyjdzie tutaj ktoś do Twojego życia z przeszłości, kto będzie bardzo, bardzo intensywnie chciał wejść do Twojego życia, tak? Przedstawiając się tutaj jako osoba z bardzo czystymi intencjami. Jakieś bliższe informacje spójrzmy. Okej. To jest też osoba, z którą gdzieś w jakimś związku, w jakiejś relacji byłaś czy byłeś, to był jakiś układ trójkątowy, więc albo mężczyzna, który był żonaty, albo kobieta, która była mężatką i ktoś taki będzie chciał ponownie wejść do Twojego życia. Natomiast tu jest przeciążenie, przesilenie. Powiedziałabym, patrząc na te karty, że nie poświęciłabym jak gdyby swojej energii, swojej uwagi na odnowienie tej relacji, bo gdyby ta osoba, ta, która była już gościła w Twoim życiu, była tą osobą, którą tak naprawdę kochasz, tak, to nie pojawiłaby się tutaj jak gdyby żadna inna osoba, tak.
Nie byłoby tutaj po prostu na to miejsca, więc tutaj powrót do rzeczy, które tak naprawdę mogłyby być tylko i wyłącznie romansem, tutaj ponowne wejście w relacje, ponowne rozstania, ponowne niefajne energie gdzieś tutaj na przyszłość. Także single spod znaku ryb będą tutaj naprawdę miały dylemat pomiędzy związkiem, uczuciami, tym, co w Was tkwi, a powrotem kogoś z przeszłości. I w takich energiach gdzieś tutaj ten listopad będzie u Was upływał. Ja mam nadzieję tylko, kochane rybki, że Wy poszukacie tutaj w tym listopadzie odpowiedzi przede wszystkim w Waszych sercach, czego Wy chcecie, czego dążycie, a jeśli to Wam się nie uda, to przynajmniej odpowiedzcie sobie na pytanie, czego na pewno nie chcecie już we własnym życiu, w swoim życiu i to już będzie jak gdyby połowa sukcesu tutaj dla Was. Teraz tak, dla osób będących w związkach małżeńskich pokazuje się tutaj ryba w Waszej dosłownie karcie, w Waszej energii, czyli król dosłownie, to jest karta, która odzwierciedla Was, żywioł wody, król pucharów, czyli rak, skorpion lub ryby, energia mężczyzny około 40 roku życia. I teraz tak, tu jest jakiś początek jakiegoś romansu, początek jakiejś energii takiej, nie wiem, seksualnej, tak, pragnienie dokonania zmiany w swoim życiu, dużo, dużo radości, dużo seksu, dużo zabawy, mamy do czynienia tutaj z asem buław, tak, i kontra co? Kontra dom, stabilność, tak, kontra dom i stabilność, zupełnie dwie sprzeczne energie, czyli wy z jednej strony macie dom, w sensie dom, rodzina, a z drugiej strony tutaj początek czegoś, tak, początek jakiegoś romansu, początek jakiejś tutaj sytuacji. Natomiast to czytanie dla Was ewidentnie tutaj na listopad, ryby będące w związkach małżeńskich. Mówimy tutaj o wydarzeniach, o sytuacjach, które mogą bardzo szybko, bardzo nagle i bardzo ostro się zakończyć, bo to jest romans, to jest sytuacja, to jest jakaś wejście w coś, co bardzo szybko się wyda. Mamy tutaj złamane serce, tak, u Twojej żony, u Twojego męża, u Twojego partnera, u Twojej partnerki i decyzja jest tutaj bardzo krótka. Mamy tutaj kartę rozwodu, dosłownie, i tutaj mamy kochankę, tak, to jest kobieta w karcie kapłanki, papieżycy, symbolizuje po prostu, symbolizuje tutaj kochankę, także to należy tutaj rozważyć, tak, dla Was ryby na listopad, dla osób będących w związkach małżeńskich, ponieważ jakiś nowy romans, nowa sytuacja, zabawa, seks, radość taka chwilowa gdzieś tutaj w jakimś takim w jakimś romansowym związku kochanków może się zakończyć bardzo szybko, bardzo nagle, bardzo gwałtownie, po prostu zawaleniem Twojej stabilności życia rodzinnego, Twojego związku, tak? Poprzez właśnie taką sytuację. Także to tutaj należy traktować przede wszystkim jako ostrzeżenie dla ryb będących w związkach małżeńskich. Kochane rybki, ja Wam pięknie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. A ze względu na tą całą sytuację pandemiczną wokół nas, ja Was bardzo proszę z całego serca, dbajcie, kochani, o siebie, dbajcie o swoich najbliższych, a opiekujcie się sobą nawzajem, dużo miłości, dużo radości, dużo cudownych ludzi wokół Was Wam życzę, a dużo powodów do uśmiechu, poprawiajcie sobie humor fajną muzyką, komedią, fajnym filmem, dużo pozytywnej energii, dużo pozytywnych wibracji każdego dnia Wam życzę. Dziękuję Wam pięknie za